Żeby było nowocześnie, żeby było ciekawie i żebyśmy dzisiaj porozmawiali o tym, co nas w Polsce boli i jak chcemy to zmienić. Zapraszamy do zajmowania miejsc na płycie. Tutaj za nami jest wielka ściana. Wielka ściana z napisem Nowoczesna kropka P L. Napiszcie na niej to, co waszym zdaniem można w Polsce zmienić. To dla nas bardzo ważne.
Czy stowarzyszenie widzi problem cały czas małego kapitału społecznego w Polsce?
Tak. I nie chciałem o tym wszystkim mówić teraz.
Yy, I jak...
I nie, nie byłem w stanie o wszystkim powiedzieć, tak.
Czy to... Rozumiem. A jak stowarzyszenie chciałoby walczyć ze strasznie niskim kapitałem społecznym i ogólnie nieuświadomieniem Polaków, że są obywatelami?
Mówiłem o budżecie partycypacyjnym, mówiłem o głosowaniu przez internet.
Mhm.
Ta inicjatywa ma pokazać, że można inaczej. My będziemy niedługo uruchamiać crowdfunding, czyli możliwość finansowania ugrupowania przez internet.
Mhm. Rozumiem.
Ja jestem przekonany, że to zadziała. A to pokazało, że można zupełnie inaczej, że ludzie głosują po dziesięć złotych swoimi pieniędzmi.
Rozumiem.
Prawda? To jest proste. Czyli wie pan, no, internet daje nam możliwość, moż, olbrzymie możliwości partycypacji, tylko ludzie muszą poczuć siłę.
Mhm.
A to co to było dzisiaj?
No tak, tu wszyscy tutaj ludzie, to jest siła.
To ja tych ludzi nie znam. Ale nie, ja tych ludzi nie znam. No, ludzie się rejestrowali, przyszli.
Mhm.
To jest niesamowita energia, bo jak się mówi, to widać, albo sala reaguje, albo nie. A to była naprawdę taka pozytywistyczna energia.
Reakcja była. Mhm.
No tak, przynajmniej odbierałem to ze sceny.
Tak, ja też tak, tak to odbierałem właśnie jako widz.
Krok po kroku. Krok po kroku. Znaczy nie zrobimy wszystkiego na raz, ale ewidentnie ci młodzi ludzie chcą, albo jak są nie uczestniczą, to wyjeżdżają, albo się zamykają w własnych domach, prawda?
Tak, czyli nie rewolucja, ale ewolucja, tak?
Rewolucja pokoleniowa w ramach systemu.
Pokoleniowa.
Kiedy stowarzyszenie będzie partią?
Partią nie musi być, może chcemy zbierać podpisy pod komitetem wyborczym jako stowarzyszenie. Komitety wyborcze musimy zebrać sto tysięcy podpisów.
A takie...
Tak, oczywiście, że taki jest plan, ale musimy to dobrze zrobić. Tu chcemy skonsultować nasze postulaty programowe. No zobaczcie reakcję, dzisiaj jest fantastyczna reakcja. A ze sceny to było niesamowite widać.
A czy już się policzyliście? Wiecie, ile osób było mniej więcej?
Ja, ja jeszcze teraz na dziś, na pewno się policzyliśmy, ale ja jeszcze tej informacji nie mam.
Zdąży pan z partią przed wyborami?
Zdążę.
A konkretne na przykład, nie wiem, kwota wolna od podatku, czy należy ją podwyższyć?
Wie pan co, ja osobiście mówiłem, że jestem za podwyższeniem kwoty wolnej, ale trzeba na czegoś na to pieniądze znaleźć, a nie rzucanie haseł podwyższmy i już. No, gdybyśmy na przykład sprawdzili, czy te wszystkie ulgi podatkowe są dobre i w ramach tego zlikwidowali część i podwyższyli kwotę wolną, to tak. Trzeba najpierw zarobić, żeby potem wydawać. Ja mam prośbę, a mnie pan pyta, a ile chce pan mieć ulgi od podatku? Nie, ale to takie, zmieńmy ten ton, nie?
To ile chce pan mieć ulgę od podatku? Jaką proponuje pan ulgę, znaczy kwotę wolną i z czego skąd pieniądze? Tak powinno brzmieć, nie uważa pan? Tak powinno brzmieć pytanie. W Polsce tego typu pytań nie zadajemy. Słuchajcie,
Co pana główne, co pana, co, co panem głównie powoduje? Pan też jest wkurzony?
wkurzenie. Wkurzenie. Ale pozytywistyczne.
Okej.
Know-how.
Jak, jaki odzew, jak pan ocenia to, co się wydarzyło?
Nie no, ja to bardzo pozytywnie odbieram, ale ja, ja byłem na scenie i ja patrzyłem, jak ludzie reagują.
Króciutko. Bardzo.
To naprawdę to z tymi akumulatorami, akumulatorami to było prawdziwe, z wnętrza, ja takie miałem wrażenie. Ale zobaczymy, jak będzie odzew dzisiaj, jutro i pojutrze.
Będzie partia.
Nie partia, tylko stowarzyszenie może startować do wyborów jako komitet. sto tysięcy podpisów.
Tak, czyli w jakiego wyborcę celujecie, komu najbardziej zagrażacie i do kogo jest wam najbliżej światopoglądowo, jeśli chodzi na przykład o in vitro?
To nie jest przeciwko komuś, tylko dla kogoś. Adresujemy do wszystkich nie nie takich wkurzonych. Zauważmy, że większość Polaków nie głosuje w wyborach. Ale ja nie chcę myśleć, której partii mam zabierać, tylko jest olbrzymia grupa ludzi, to dzisiaj pokazało to spotkanie, które chcą zmian. A jeżeli chodzi o in vitro, to ono dawno powinno być załatwione.
I dziękujemy bardzo.
Dziękuję.